Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk Matera, Forum Efektywności Energetycznej, którego organizatorem jest Avrii. Dzisiaj rozwiązania Huawei, czyli magazyny energii, które w tym roku, w roku 2025 będą stanowić bardzo ważny element naszej infrastruktury energetycznej w odnawialnych źródłach energii. Koniecznie zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy na naszym stanowisku. Dla przemysłu mamy nowy produkt, jakim jest szafowe rozwiązanie magazynowania energii. Jest to Luna 2000 215-2S10. Jest to magazyn chłodzony hybrydowo. Nie tylko 215 kWh, ale również 107, 161 kWh przy mocy falownika 108 kW na 400 V. Jest to rozwiązanie dedykowane dla przemysłu, gdzie instalacje oparte o falowniki z serii M mogą razem stać się syntezą w jeszcze lepszej autokonsumpcji, w poprawionej kompensacji mocy biernej, czy też peak shavingu, który dzisiaj odgrywa kluczową rolę w obniżeniu opłaty mocowej oraz mocy umownej. Poznajmy, co kryje ten magazyn energii. Jeżeli chodzi o nowe podejście pod kątem konstrukcji, tutaj falownik, czyli nasz PCS, stanowi integralną część wnętrza naszego magazynu energii, a więc nie ma już elementów na zewnątrz i montaż takich jednostek jest o wiele prostszy pod kątem projektowania. W przypadku również jednostki sterującej naszym prądem DC, tutaj też mamy to wszystko wbudowane wewnątrz. Jeżeli zaś mówimy o modułach bateryjnych, z 12 sztuk ograniczyliśmy ich ilość do 4, gdzie minimalna ilość modułów bateryjnych są to dwa moduły o pojemności 107 kWh oraz 161 i 215 kWh. Również te moduły bateryjne oraz cały system, jeżeli chodzi o szafę, posiada bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o awaryjność pod kątem przeciwpożarowych środków gaśniczych, jak również zapobiegawczych, jeżeli chodzi o ucieczkę termiczną, czyli aktywne uwalnianie ciśnienia do tylnej części magazynu energii, a w przypadku potencjalnego zagrożenia górna klapa w górnej części naszego magazynu energii. Również optymalizacja na poziomie pakietu i kalibracja, która nieustannie może być dokonywana w trakcie ładowania i rozładowywania. Teraz pojawia się pytanie, skąd hybrydowe chłodzenie w naszym magazynie energii?
Jest ono umożliwione dzięki nowej konstrukcji naszego systemu do chłodzenia oraz dogrzewania. I mówimy tutaj o jednostce HVAC, która jest wyposażona w nowe feature'y oraz możliwości. Między innymi Thermal Router. Jest to główna jednostka, która steruje przepływem naszej cieczy w całym systemie. I jeżeli na przykład jesteśmy w którymś z zakresu temperatur, który jest wyznaczony w naszym jednostce magazynowania energii, wtedy też mamy odpowiedni tryb działania. Między innymi uruchomienie grzałki, praca w formie pompy ciepła, dogrzewanie i odzysk z energii z naszego falownika PCS do baterii, działanie poprzez chłodzenie powietrzem i działanie poprzez chłodzenie cieczą. Różne tryby, dzięki którym jesteśmy w stanie oszczędzić energię w naszej przemianie, która ma miejsce w trakcie ładowania oraz rozładowywania. Czyli nasz współczynnik RTE, który w przypadku tego magazynu energii może być nawet do 91,3%. System jest również wyposażony w system dehumidyfikacji, czyli system, który bada nam nieustannie wilgotność naszego wnętrza w celu optymalnych warunków dla naszych modułów bateryjnych. Również te 6 trybów umożliwiają nam racjonalne zarządzanie używaną energią, a więc przeciętne zużycie energii takiej jednostki powinno być na poziomie około 16 kWh dziennie dla jednej jednostki. Instalacje fotowoltaiczne przede wszystkim są oparte na falownikach. Jeżeli chodzi o przemysł, tutaj kluczową rolę odgrywają falowniki, jeżeli chodzi o Huawei. Przed nami falownik z serii SUN 2330H0, czyli falownik o napięciu wyjściowym 800 V oraz o mocy 330 kW, stworzony dla farm fotowoltaicznych, ale również dla przemysłu, ponieważ jeżeli projekt naszej instalacji fotowoltaicznej jest o wiele większy, a chcemy uzyskać dobry balans naszego systemu w naszej instalacji fotowoltaicznej, użyjemy mniej falowników, za to wykorzystamy jak najwięcej energii ze słońca dla naszej instalacji. I ten falownik posiada wykrywanie temperatury na złączkach fotowoltaicznych. Posiada również funkcję dotyczącą Smart String Level Disconnection, czyli każdy poszczególny string może zostać odcięty od naszego systemu poprzez wykrycie jakiejś nieprawidłowości. Posiadamy też Smart Connector Level Detection. Posiadamy również MPPT Level DC Isolation Diagnosis, czyli posiadamy diagnozę naszej izolacji na całym systemie naszego PV.
Pamiętajmy również o tym, że jeżeli chodzi o falowniki farmowe, mogą być zlokalizowane w różnych miejscach. I na przykład bolączką takich systemów, które posiadają aktywne chłodzenie, jest na przykład zabrudzenie systemu aktywnego chłodzenia. W przypadku tego falownika posiada on inteligentny system do oczyszczania takiego systemu, żeby udrożnić system chłodzenia oraz przywrócić nominalne parametry dotyczące chłodzenia. Jeżeli mówimy też o falownikach przemysłowych, pamiętajmy również o innych falownikach dla przemysłu, między innymi SUN 2000, SUN 5000, 150K MG0, czyli falownik, który również posiada wykrywanie temperatury na złączkach fotowoltaicznych i również posiada rewolucyjne rozwiązanie oczyszczania systemu aktywnego chłodzenia. Ale też jest to falownik stworzony dla 400 V, czyli największy falownik, jeżeli chodzi o Huawei, stworzony dla przemysłu i dla magazynu energii chłodzonego hybrydowo. Wersja SUN 5000 to jest wersja, która wymaga obowiązkowo pełnej optymalizacji po stronie paneli i dzięki temu mamy 10 lat gwarancji w standardzie. Kluczowym elementem instalacji wielkoskalowych jest również stacja transformatorowa. I taki produkt również posiadamy w naszej ofercie, jeżeli chodzi o Huawei, czyli Jupiter. Stacja transformatorowa prefabrykowana w trzech wersjach, jeżeli chodzi o moc: 3000, 6000, 9000 kVA. Jeżeli chodzi o konstrukcję, mamy tutaj trzy poszczególne sekcje istotne jakże dla stacji transformatorowych, czyli sekcja niskiego napięcia, czyli nasze 800 V, sekcja transformatorowa chłodzona olejem oraz nasza sekcja średniego napięcia. Takie rozwiązanie to przede wszystkim łatwiejsza kompatybilność i możliwość tworzenia bardzo dużych projektów, w których posiadamy instalację fotowoltaiczną, magazyny energii, stacje transformatorowe i GPO, główne punkty odbioru, które mogą później zasilać nasz przemysł albo naszą farmę fotowoltaiczną.
Chciałbym bardzo gorąco Państwa zachęcić do wzięcia udziału w naszym nowym programie promocyjnym 2+1. Po zainstalowaniu dwóch magazynów energii, czy to Luny 5 kW, czy Luny 7 kW, jest możliwość odebrania darmowego BMS-a. Wszystkie szczegóły znajdziecie na naszej społeczności, Społeczność Instalatorów Huawei. Promocja już trwa i potrwa aż do 30 września, także jest jeszcze bardzo, bardzo dużo czasu, żeby rejestrować swoje instalacje. Gorąco zachęcam i polecam.
Jeżeli potrzebujesz produktów do zakupienia, kalkulacji pod kątem wyliczenia opłacalności i zwrotu z inwestycji, albo też doradztwa biznesowego, koniecznie skontaktuj się z naszym złotym partnerem, jakim jest Avrii, ponieważ Avrii to jest jakość, profesjonalne podejście oraz reprezentowanie Huawei jako lidera w branży fotowoltaicznej. Zapraszamy serdecznie.